Historia dla szkół średnich. Początki ludzkości. Zawartość. Antropogeneza, pochodzenie i droga rozwojowa człowieka, ewolucja, teoria ewolucji człowieka, społeczność paleolitu, kształtowanie się pierwszych społeczności. Zaczynamy od antropogenezy, czyli pochodzenia i drogi rozwojowej człowieka. Antropogeneza to filogeneza człowieka, pochodzenie, droga rozwojowa i procesy biologiczne, które doprowadziły do powstania anatomicznie nowoczesnego człowieka rozumnego, Homo sapiens. Wiek globu ziemskiego obliczany jest na około pięć miliardów lat. Z tej perspektywy dzieje człowieka, który zaistniał we współczesnej postaci najpóźniej około czterdzieści tysięcy lat temu, stanowią jego niewielką część. Niemniej pamiętać trzeba, że człowiek wyodrębnił się ze świata przyrody w wyniku długiego procesu ewolucji organizmów żywych. Proces ten zapoczątkowany został około cztery pięć milionów lat temu. Właśnie wówczas linia rozwojowa człowiekowatych, której ukoronowaniem jest człowiek współczesny, oddzieliła się od linii rozwojowej małp człekokształtnych. Najważniejsze etapy ewolucji człowieka dokonały się na terenie Afryki. Tam pojawił się około dwa miliony lat temu przedstawiciel rodzaju Homo, czyli nasz ludzki praprzodek. Nie jest to bynajmniej dziełem przypadku, lecz wiąże się z warunkami klimatycznymi, jakie panowały na naszym globie. Rozpoczęła się wówczas epoka zlodowacenia, którą nazywamy Plejstocenem. W tym czasie północną część globu ziemskiego pokrywała gruba warstwa lodu. W tej sytuacji najkorzystniejsze warunki egzystencji istniały na terenie nietkniętej zlodowaceniami Afryki, co wyjaśnia w pełni, dlaczego ten kontynent stał się kolebką człowieka. Wyraźne ocieplenie klimatu w Europie, w tym także w strefie śródziemnomorskiej, dokonało się wraz z ustąpieniem ostatniego zlodowacenia około dziesięć tysięcy lat przed Chrystusem. Australopitek żył około cztery przecinek dwa do jednego miliona lat temu, pojawił się na terenie Afryki. Człowiek zręczny, Homo habilis, żył około dwa przecinek pięć do jednego przecinek siedem miliona lat temu, stanowił pierwszy etap w rozwoju rodzaju Homo, żył równorzędnie z Australopitekiem. Uznano go za twórcę pierwszych narzędzi kamiennych, stąd nazwa człowiek zręczny. Człowiek wyprostowany, Homo erectus, pojawił się około jeden przecinek osiem miliona lat temu w Afryce, szybko rozprzestrzenił się na tereny zachodniej i wschodniej Azji, opanował sztukę posługiwania się ogniem. Istota o cechach już bardzo zbliżonych do człowieka współczesnego, człowiek rozumny, Homo sapiens, pojawia się około dwustu tysięcy lat temu. Formą równoległą do niej był człowiek neandertalski, Homo sapiens neanderthalensis, który występował w Europie i Azji przed sto czterdzieści trzydziestoma tysiącami lat. Nazwa człowiek neandertalski pochodzi od pierwszego znaleziska jego szczątków kostnych w dolinie Neandra, Neandertal w Niemczech.
W ostatniej fazie ewolucji pojawia się człowiek rozumny właściwy, Homo sapiens sapiens, dosłownie rozumny rozumny. Podwojenia słowa sapiens w jego łacińskiej nazwie dokonano celem zaznaczenia różnicy w stosunku do innych form człowieka rozumnego, zwłaszcza neandertalczyka. Był to już człowiek współczesny, a więc nasz bezpośredni przodek. Również i on narodził się w Afryce, a w Europie pojawił się około czterdzieści tysięcy lat temu. Widzimy ewolucję człowieka od australopiteka do człowieka rozumnego Homo sapiens. Ewolucja, teoria ewolucji człowieka. Ewolucja człowieka dokonała się w paleolicie, czyli starszej epoce kamienia. Szczególne miejsce istoty ludzkiej w świecie przyrody wynikało nie tylko z pogłębiających się zmian anatomicznych, różnica w stosunku do istot człekokształtnych sprowadza się do poziomu inteligencji i umiejętności jej pogłębiania. Wiąże się z tym ewolucja kulturowa, właściwa tylko ludziom. Polega ona na gromadzeniu wiedzy i doświadczeń z pokolenia na pokolenie i na świadomym, a więc pozagenowym ich przekazywaniu. Suma poprzedniej i nowej wiedzy oznacza postęp, kolejny krok do przodu. Wiąże się z tym aktywny i twórczy stosunek do otoczenia, co znalazło wyraz między innymi w świadomym wytwarzaniu narzędzi. Surowcem podstawowym był kamień, a pierwszym narzędziem pięściak, czyli odpowiednio obtłuczony kamień dopasowany kształtem do dłoni. Służył on do rozcinania, rozłupywania, skrobania i wykopywania. Z przetwarzaniem środowiska wiązała się umiejętność rozniecania ognia, wytwarzania odzieży, budowy schronisk. Pozostawało to w niewątpliwym związku z koniecznością przystosowania się do zmiennych warunków klimatycznych, w których człowiekowi przyszło bytować. Najważniejszą jednak cechą człowieka jest zdolność abstrakcyjnego myślenia, poruszanie się w świecie idei i symboli, czyli tworzenie kultury duchowej, a więc symbolicznej. Już Neandertalczyk świadomie, intencjonalnie grzebał swoich zmarłych, groby te z reguły w jaskiniach, ale często także w celowo wydrążonych jamach, zaopatrywane były w różnego rodzaju przedmioty i żywność. Ciało zmarłego pokrywano kwiatami, twarz posypywano czerwonym piaskiem lub malowano na czerwono. Czerwień symbolizowała krew i wiązała się z wiarą w przetrwanie po śmierci. Nieobca więc była idea życia pozagrobowego. Malowidła naskalne znajdujące się w jaskiniach Altamira w Hiszpanii czy Dordogne i Lascaux w południowej Francji dowodzą nie tylko abstrakcyjnych, ale wprost artystycznych przeżyć człowieka paleolitu. Założyć można, że jaskinie te pełniły funkcje religijne, były miejscami kultu religijnego, czyli sanktuariami. Powszechnie przyjmuje się, iż już w paleolicie istniał kult bogini Wielkiej Matki, czego potwierdzeniem mogą być liczne znaleziska kultowych figurek kobiecych wykonanych w glinie i kamieniu. Nie możemy jednak wykluczyć, że pełniły one zgoła inną funkcję, na przykład magicznego talizmanu służącego do odpędzenia złych mocy.
Widzimy pięściak, a więc wspomniane już przeze mnie narzędzie. Pięściak, zwany także tłukiem pięściowym, był narzędziem wytwarzanym techniką rdzeniowania z naturalnych fragmentów krzemieni i innych skał twardych. Stosowano obustronną obróbkę na większej części lub na całym obwodzie. W ten sposób powstawał przyrząd o migdałowym, sercowatym lub owalnym kształcie o dopasowanej do dłoni podstawie. Pierwsze pięściaki abbewilskie charakteryzowały się przypadkową formą i brakiem wyraźnej krawędzi tnącej. Pięściak służył do rozcinania, rozłupywania, skrobania oraz wykopywania. Rozmiary przeciętnych pięściaków wynoszą zazwyczaj około dwanaście do piętnastu centymetrów. Teoria ewolucji. Teoria o ewolucyjnym powstaniu człowieka jest dzisiaj powszechnie akceptowana. Jednak przez cały wiek dziewiętnasty jej zwolennicy musieli odpierać zaciekłe ataki przeciwników. Po raz pierwszy sformułował ją, ale nie poparł dowodami naukowymi francuski przyrodnik Jean Bellamy. Mało kto dawał wiarę jego poglądom. Przełomem okazała się praca Charlesa Darwina o powstaniu gatunków drogą doboru naturalnego, w której opisywał stopniowe przekształcanie się gatunków dostosowujących się do zmian środowiska. Nie poruszył jednak w niej problemu pochodzenia człowieka. Dopiero w kolejnej książce o pochodzeniu człowieka i doborze płciowym z tysiąc osiemset siedemdziesiątego pierwszego roku wysunął hipotezę o wspólnym przodku człowieka i małpy afrykańskiej. Wzbudziło to olbrzymie kontrowersje, uznano, że teoria Darwina podważa zaufanie do religii i zaczęto ją gwałtownie zwalczać, ale bez widocznego efektu. Niektóre pojęcia wprowadzone przez Darwina, na przykład walka o byt, czy przetrwają tylko najlepiej przystosowani, nabrały charakteru obiegowego. Społeczność paleolitu, kształtowanie się pierwszych społeczności. Biorąc pod uwagę sposób zdobywania żywności, paleolit określa się jako epokę społeczności łowiecko-zbierackich. Człowiek bytował wówczas w niewielkich kilkunastoosobowych, rzadziej kilkudziesięcioosobowych grupach, przemieszczając się z miejsca na miejsce. Podstawowym czynnikiem łączącym członków tych małych społeczności było pokrewieństwo, ale prawdopodobnie już wówczas pojawiło się wśród nich wewnętrzne rozwarstwienie, co wiązało się z pogłębiającą się specjalizacją w zakresie wyrobu broni i narzędzi. Przenoszenie się człowieka na coraz rozleglejsze obszary i poprawa warunków bytowania umożliwiły zdobywanie stopniowo umiejętności. Należy do nich zaliczyć obróbkę skóry i stosowanie kości jako surowca. Wiąże się z tym również wynalezienie tak precyzyjnej broni jak łuk, co umożliwiało skuteczne rażenie na odległość. W ostatniej fazie starszej epoki kamienia, którą nazywamy górnym paleolitem, czyli czterdzieści do dziesięciu tysięcy lat przed naszą erą, człowiek współczesny rozprzestrzenił się na wszystkie kontynenty, w tym do Australii i Ameryki Północnej. Wbrew stereotypom ludzie nie mieszkali w głębokich jaskiniach, raczej budowali szałasy, namioty, czasami urządzali obozowiska u wejść do jaskiń. Człowiek wierzył w czary, zaklęcia i znaki, które mogły spowodować na przykład pomyślne polowanie. Funkcjonowały osoby wyspecjalizowane w tłumaczeniu znaków, objaśnianiu snów i odprawianiu rytuałów zapewniających pomyślność.
Paleolit w Europie. W Europie człowiek pojawił się około jednego miliona lat temu. Współcześni ludzie, czyli Homo sapiens sapiens, dotarli na nasz kontynent około czterdziestu tysięcy lat temu, najprawdopodobniej z Bliskiego Wschodu. Europa ze względu na gęste zalesienie i obfitość zwierzyny, mimo surowego klimatu, była wówczas terenem atrakcyjnym, zwłaszcza dla myśliwych. Charakterystyczną cechą ostatniej fazy paleolitu było zakładanie zarówno stałych baz łowieckich, jak i krótkotrwałych obozowisk. Powstawały one na szlakach migracji zwierząt, często obok przepraw rzecznych, chętnie obozowano w jaskiniach, a na terenach otwartych budowano szałasy. Ze względu na lądolód pokrywający znaczne obszary Europy Północnej, ślady zasiedlenia z okresu od trzydziestu do dziesięciu tysięcy lat przed naszą erą występują przede wszystkim w południowo-zachodniej Francji i północnej Hiszpanii. Po ustąpieniu lodowca, a więc u schyłku paleolitu, nastąpiło wyraźne przesunięcie się grup ludności na wybrzeże Atlantyku i do południowej Skandynawii. Dotychczasowe obozowiska zaczęły stopniowo przekształcać się w osady stałe. Obserwujemy powolne przechodzenie do życia osiadłego. Dziękuję za uwagę.